Witam Was, moi drodzy, w nowym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z zupełnie czymś innym. Po prostu wstałam i czułam, że mam coś do przekazania. <laughs> Jakkolwiek to nie brzmi, mam wrażenie, że ktoś z Was potrzebuje tego filmu. A więc plan jest taki, że powiem Wam o kilku rzeczach, które po prostu sprawiają moje życie nieco łatwiejszym, że czuję się bardziej pewna siebie, dzięki którym dużo łatwiej znoszę jakieś pewne nieprzyjemne sytuacje życiowe. Więc zachęcam Was do zrobienia sobie kubka pysznej kawy, herbaty i posłuchania tego, co mam do powiedzenia. Bo być może wpłynie to również i na Wasze życie i po prostu będzie Wam trochę łatwiej przechodzić jakieś różne nieprzyjemne sytuacje albo doceniać właśnie te miłe bardziej. Także zapraszam Was do oglądania. Sporządziłam sobie notatki, bo w sumie pomysł na ten film przyszedł mi podczas picia mojej porannej dawki kofeiny. Także ogarnęłam się, pomalowałam i przechodzę do Was. Pierwsza rzecz, która jest dla mnie w sumie najważniejsza w byciu taką porządną, ciepłą i fajną osobą, jest po prostu nie bycie hipokrytą. Mamy jeszcze większy szacunek do siebie, gdy rzeczywiście mówiąc jakieś rzeczy, dotrzymujemy tego. To jest jedna z rzeczy, która w moim przypadku najbardziej skreśla ludzi, jak po prostu mówią jedno, a robią drugie. I ma to też silne łączenie z obrażaniem innych osób i później oszukiwaniem samego siebie, że wcale się tego nie zrobiło, wcale się tego nie powiedziało i nie mówię tylko tego i wyłącznie, żeby wzbudzić jakiś hejt, nie wiem, wyszukiwanie właśnie w ludziach tej cechy. Chodzi tu w tym wszystkim głównie o to, że sami ze sobą poczujecie się lepiej, kiedy będziecie mówić rzeczy i się ich trzymać. Róbmy to, albo nie mówmy tej konkretnej rzeczy, jeśli mamy jakieś inne poglądy, jeśli ciągnie je nas do czegoś innego, ponieważ oszukiwanie innych, a co dopiero samych siebie, przynajmniej w moim przypadku strasznie działa to na niekorzyść mojego samopoczucia, na niekorzyść mojej samooceny. Pamiętajcie o tym, żeby po prostu być osobami, z którymi wy chcielibyście najczęściej spędzać czas, które wy darzycie największą sympatią. Możecie sobie właśnie wypisać cechy ludzi, które przysparzają was największą sympatię i co sobie cenicie i sprawdzić, czy wy właśnie w taki sposób <laughs> funkcjonujecie. To jest naprawdę bardzo przydatne, jeśli macie ambicje na to, żeby być naprawdę fajną osobą i żeby czuć się super ze sobą. A propos kochania i lubienia, to jest kolejna ważna sprawa, to to, żeby po prostu <laughs> kochać siebie. I nie mówię tu tylko i wyłącznie o jakichś cechach charakteru, tylko o ciele, wyglądzie, akceptacji. To jest naprawdę istotne. I z własnego doświadczenia wiem, że to nie na przykład parę kilogramów sprawia, że siebie nie kochamy i mówimy sobie, dobra, jak schudnę tyle i tyle, to będzie super i będę cudownie wyglądała, czuła się i tak dalej. To chodzi o to, żeby pokochać siebie właśnie w tym momencie, bo zrzucenie kilku kilogramów wcale nic nam nie da i Nie zaczniemy nagle siebie super akceptować. Może poczujemy się trochę lepiej, ale nie ma to nic totalnie do kochania siebie i akceptacji, bo zawsze znajdzie się coś, co będzie wam nie pasowało. Także jak chcecie pokochać swoje ciało, to nie za kilka kilogramów, a właśnie w tym momencie teraz. Dużo lepiej wypada osoba, która jest pewna siebie, przyciągacie więcej osób w ten sposób. Nawet jakkolwiek nie wyglądacie, jeśli macie tą pewność siebie, to jesteście 100 razy bardziej atrakcyjni niż bez tych kilku kilogramów. Podałam taki przykład, ale obowiązuje to do wszystkich rzeczy, których nie akceptujecie. Kolejna sprawa to niezależność. Ja strasznie dużo się przejechałam na tym i naprawdę cały czas z tym ćwiczę. I to nie jest tak, że ja teraz mówię te wszystkie rzeczy i jestem już królową wszystkich kategorii i udało mi się wszystko zrobić, bo nad tymi rzeczami można pracować czasem nawet całe życie i nigdy nie będzie tak, że będziecie widzieć wszystko, bo uczymy się właśnie całe życie. Jestem pewna, że wiele z Was miało taką sytuację, że polegaliście na jakiejś osobie, nagle ta osoba stwierdziła, że ona się z tego wycofuje i byliście po prostu... No, sypało Wam się plany, sypało Wam się wszystko. W moim przypadku nawet ciężko jest być niezależnym, bo jestem jeszcze osobą niepełnoletnią. Tyle, ile mogę, to jestem osobą niezależną. Jeśli chodzi o jakieś, nie wiem, finansowe rzeczy, dojazdy, niedojazdy, staram się jak mogę, ale bycie niezależnym jest bardzo ważną sprawą i pamiętajcie, że rodzimy się samotni i umieramy samotni. Skupiajcie swoje własne życie na waszych potrzebach i nie myślcie o innych. Pomimo tego, że wydaje się to bardzo egoistyczną sprawą, to tak naprawdę nie można liczyć na nikogo i to jest najlepsza sprawa. I może wam się wydać, że to jest przykre, co mówię, ale ja mam naprawdę dużo bliskich mi osób i tak dalej, ale wiem, że nie zawsze to działa tak, jakbyśmy chcieli. Nie mówię tutaj o jakichś właśnie zaufaniach, niezaufaniach, bo to jest indywidualna kwestia. Chodzi o to, żebyście myśleli właśnie o swoim szczęściu jako o najważniejszej sprawie, że jeśli znajdują się w waszym otoczeniu jakieś toksyczne osoby, które, nie wiem, dowalają wam, są głównymi powodami waszego po prostu smutku i tak dalej, to znak, że coś się dzieje i może lepiej pożegnać się z tą osobą i skupić się na sobie, bo to wy zostajecie ze sobą na zawsze i nie macie pewności, że ktokolwiek inny będzie z wami przez całe życie. Także pamiętajcie o tym, bo to jest naprawdę ważna sprawa. I nie mówię o tym, żebyście zakończyli swoje przyjaźnie i tak dalej, bo to jest bardzo istotna sprawa, żeby mieć zawsze z kim porozmawiać i tak dalej, że nie jesteśmy tak do końca samowystarczalni. Ale pamiętajcie o tym, że to wy powinniście stawiać siebie na pierwszym miejscu, nawet jeśli jesteście w jakimś toksycznym związku, że nie macie żadnego szczęścia, druga połówka cały czas wam dowala i tak dalej, to może lepiej zadbać właśnie o swoje szczęście i pożegnać się. Nie chcę być teraz jakąś tą główną sprawczynią jakichś rozstań, ale to bardzo istotna sprawa. Miałam już kilka sytuacji takich, gdzie przyjaźń z pewnymi osobami blokowała moje decyzje, bo byłam stuprocentowo zobowiązana do nich, myślałam, że spędzimy razem całe życie, a miałam super okazję, żeby na przykład wyjechać. I nie zrobiłam tego, bo myślałam właśnie o tej przyjaźni, po czym nasza przyjaźń skończyła się kilka miesięcy później, a ja tkwiłam cały czas w tym samym miejscu i <sighs> przynajmniej to mnie nauczyło tego, że gdy miałam kolejny raz taką samą sytuację, to myślałam tylko i wyłącznie o sobie. I wyszło to bardzo na korzyść. Niezależnością mogę również opisać weganizm, bo jest to fakt, że nie narażam żadnego innego gatunku na jakieś cierpienie, tylko jestem istotą, która jest w stanie sama zaspokoić jakieś swoje pragnienia, jestem w stanie zjeść rzeczy, które nie sprawiają krzywdy żadnemu innemu gatunkowi. I uważam, że to jest bardzo duży stopień do niezależności, minimalizmu. Jeśli jesteście tego typu osobami, to zachęcam Was, żebyście zapoznali się po prostu z tym tematem. Kolejna sprawa to nigdy nie żałuj jakichkolwiek podjętych decyzji, chociażby miały to być najgorsze decyzje w Twoim życiu. Z każdej decyzji życiowej wyciągamy zawsze coś dla nas i jest to zawsze jakaś lekcja życiowa. Rada dla Was, jakiejkolwiek decyzji byście nie podjęli, nigdy jej nie żałujcie, bo wszystko dzieje się po coś i nic nie dzieje się bez powodu, także pamiętajcie o tym. Z wszystkiego czerpiemy jakieś lekcje, dzięki czemu mamy łatwiej w przyszłości. Im więcej przeżyjemy teraz, tym łatwiej <laughs> będzie później. Chociaż całe życie jest jedną wielką lekcją i... Nie no, ja mam takie podejście, że nawet z tych przykrych sytuacji, kiedy potrafię płakać całe dnie i tak dalej, jakieś po prostu nieprzyjemne akcje, to z każdej wyciągam coś na przyszłość i wszystko mi daje, ale to jest też takie trochę pozwolenie utrzymania równowagi życiowej, bo jakbyśmy byli całe życie szczęśliwi, to powoli przestałoby to być takie super fajne. Jak to mówią, musi być źle, <laughs> żeby było dobrze. Kolejna sprawa, która pomoże Wam trochę poczuć się lepiej, docenić to, co macie, jest wdzięczność. I jest takie coś jak taki dziennik, który każdy z Was może zrobić. I sytuacja wygląda w ten sposób, że co wieczór wypisujecie rzeczy, za które jesteście wdzięczne danego dnia. I jest to strasznie wartościowa sprawa i z własnego doświadczenia wiem, że pomaga to docenić naprawdę wiele spraw. Jak i również to, co macie, to jakie wartościowe osoby się wokół Was znajdują, jak wiele miłych gestów i czynów mogliście doświadczyć i Jak fajnie los Wam się potoczył i tak dalej. Jest to strasznie fajna sprawa i pomaga wyciągnąć nawet w najgorszych dniach jakieś pozytywy. No, także pamiętajcie, wdzięczność to bardzo fajna sprawa i sprawia, że zaczynamy doceniać mnóstwo rzeczy i automatycznie pojawia nam się uśmiech na twarzy. Koniecznie napiszcie, co sprawia Wasze życie łatwiejszym i czy też macie jakieś takie życiowe mądrości, które Wam pomagają i którymi się kierujecie. Będę czytać wszystkie komentarze. Także moi kochani, jeśli film Wam się podobał i chcecie więcej wartościowych filmów tego typu i więcej jakichś moich mądrości życiowych, a wiem, że wiele z Was strasznie to lubi, to ja naprawdę bardzo chętnie podzielę się swoją zdobytą wiedzą. To zostawcie tą głupią łapeczkę, która po prostu powie mi, że chcecie więcej, albo zostawcie komentarz, cokolwiek. Pamiętajcie o regularnych filmach i subskrypcji, jeśli chcecie widzieć więcej filmów i więcej mnie, to serdecznie Was zapraszam. Miłego dnia, dziękuję, że jesteście i do zobaczenia!